Witajcie, drodzy widzowie. Kolejny żużlowy weekend już minął. Niestety tym razem niepełny, bo aż 5 spotkań zostało przełożonych, ale mimo to mieliśmy okazję obejrzeć kilka ciekawych widowisk. Kto zrobił na nas największe wrażenia, a kto w minionych dniach najbardziej zawiódł? Zapraszamy na nasze plusy i minusy weekendu. Na wstępie zachęcamy do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania naszego kanału. Program Plusy i Minusy Weekendu napędzany jest przez grę Speedway Manager, prawdopodobnie najlepszego żużlowego menadżera online. Plusy. Robert Lambert. Nie tylko za fantastyczną zdobycz punktową, ale również za świetne akcje na dystansie i co najważniejsze za fenomenalny w wykonaniu Brytyjczyka wyścig czwarty ze spotkania Apator Unia. Lambo przez cały wyścig pilnował juniora toruńskich aniołów Mateusza Afelta, pomagając mu utrzymać pierwszą pozycję, a w konsekwencji dowieść dla drużyny 5 punktów. W dzisiejszych czasach, gdy często narzekamy na brak jazdy zespołowej, takie zachowanie zasługuje na specjalne wyróżnienie. Max Fricke. Przez pierwszą część meczu GKM-u Grudziądz w Zielonej Górze praktycznie jedyny jasny punkt drużyny. Tylko dzięki jego postawie Falubaz nie odskoczył jeszcze mocniej. Jako jedyny przez całe spotkanie był w stanie nawiązywać wyrównaną walkę z liderami rywali, a całe spotkanie zakończył z 16 punktami na koncie. Przy większym wsparciu kolegów w drugiej fazie zawodów zaowocowało to zmniejszeniem strat i zachowaniem szansy na pozytywny wynik w dwumeczu. Wacław Milik. Wilki Krosno po raz drugi w tym sezonie zapewniają sobie zwycięstwo meczowe w 15. wyścigu i po raz kolejny głównym autorem tego sukcesu jest Wacław Milik. Po bardzo dobrym spotkaniu w Gdańsku teraz był absolutnym liderem krośnieńskiej Watachy w domowym starciu z faworytem rozgrywek z Bydgoszczy. 14 punktów, jakie zapisał na swoim koncie i zwycięstwo w gonitwie kończącej zawody nie pozwala nam pominąć Czecha w zestawieniu najlepszych występów ostatnich dni. Małe plusy za dobre występy również dla Jacka Holdera, Wiktora Lamparta i Kevina Welberta. Minusy. Jason Doyle. Absolutnie fatalny występ Australijczyka, który do Grudziądza sprowadzony był w roli lidera. Zaledwie 4 punkty, tragiczne wręcz starty i dwa podwójne przegrane wyścigi zdecydowały o tym, że GKM Grudziądz nie był w stanie powalczyć o nic więcej, aniżeli zmniejszenie rozmiarów porażki. Jason musi jak najszybciej przypomnieć sobie swoje najlepsze momenty, bo przed gołębiami już niebawem kolejne ważne mecze w walce o ligowy byt. Wiktor Jasiński. W meczu, który Ostrovia Ostrów wysoko wygrała z Wybrzeżem Gdańsk, był w stanie pokonać jedynie bardzo przeciętnych juniorów rywali. Zdecydowanie najsłabszy seniorski punkt drużyny. Tym razem słaba postawa Wiktora nie miała wpływu na wynik, ale na pewno w Ostrowie oczekiwania względem tego zawodnika są większe.
Hubert Łęgowik. Demony z poprzedniego sezonu ponownie zaczęły się pojawiać w pobliżu tego zawodnika. Świetny w meczach domowych i całkowicie bezradny w wyjazdowych. Zaledwie 4 punkty w Daugavpils to wynik sporo poniżej oczekiwań, a jego konsekwencją była porażka Startu Gniezno z łotewskim rywalem. Jeżeli Hubert chce być pełnoprawnym liderem drużyny, takie występy nie powinny się już przytrafiać. Małe minusy za słabe występy również dla Jakuba Miśkowiaka, Oskara Pfeiffera, Kevina Pfeiffera, Norberta Krakowiaka, Andrzeja Lebiediewa i Tima Sorensena. A Wam co najbardziej zapadło w pamięć podczas tego weekendu? Jakie są Wasze plusy i minusy? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji tego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, i bądźcie z nami po więcej żużlowego kontentu. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Na razie.